Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over.
No i miałam nagrać dla Was coś ciekawego w trakcie dnia, ale nie miałam kiedy złapać za kamerę. Także teraz jeszcze pod koniec chcę Wam powiedzieć, że po pierwsze mamy ostatni dzień listopada, więc jutro zaczyna się grudzień i vlogi, a właściwie vlogmasy, bo to vlogi nie będą do końca. W ramach tego, że zaczął się grudzień, to pewnie wiecie, bo jest to już taka tradycja <laughs> wręcz rozdmuchana mocno w mediach społecznościowych, czyli kalendarze adwentowe wchodzą wielkimi drzwiami do domów każdego z nas, przede wszystkim do tych domów, w których są dzieci. I w Stanach, ale w Polsce widzę, że jest bardzo podobnie. Tych kalendarzy adwentowych, pomysłów na kalendarze adwentowe jest po prostu wręcz miliony. Bo kalendarze adwentowe to nie tylko i wyłącznie czekoladki jedzone każdego dnia, tak jak ja pamiętam to z dzieciństwa, tylko w kalendarzach adwentowych w tym momencie może znaleźć się wszystko, od jakichś małych zabaweczek, na skarpetkach kończąc. <laughs> Można też na przykład kalendarz adwentowy, ostatnio widziałam piwny. Także yy, myślę, że tradycja trochę została wypaczona. Ja w tym roku przygotowałam yy, samodzielnie, ale tak nie do końca ten kalendarz, bo tak naprawdę wydrukowałam sobie podpowiedzi, do, co do tego kalendarza można włożyć. I no i po prostu i po, mm, ze wskazówkami innej, bardzo kreatywnej mamy będziemy sobie podążać i będziemy każdego dnia coś z dzieciakami robić innego. Na przykład o tutaj mamy taki lampion do zrobienia z dziećmi, w innym... E, Inna zabawa, taka sensoryczna, to robienie takich śnieżynek. No i tak po prostu będziemy sobie tutaj z dnia na dzień coś z dzieciakami przygotowywać. I co ciekawe i ważne, ja nie trzymam się jakoś kurczowo tego planu, czyli jeżeli po prostu nie mam siły na robienie z dziećmi jakichś rzeczy takich kreatywnych, to podmieniam karteczki. <laughs> I po prostu wybieram sobie to, co w danym momencie jest mi potrzebne, tak żeby ten dzień był zorganizowany jednak pode mnie, a nie pod kalendarz adwentowy. Także jeżeli nie mam ochoty robić z dziećmi pierniczków jednego dnia, no to po prostu przesuwam to na inny dzień i w tego dnia, kiedy nie mam na nic ochoty, po prostu jedzą słodycze albo mają jakąś małą zabaweczkę.
E, także no właśnie, wydaje mi się, że jest to, jest to fajny pomysł na spędzanie grudnia z dzieciakami. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda, e, bo oczywiście taki kalendarz adwentowy można też sobie zrobić samodzielnie e, i można naprawdę, jest wiele bardzo kreatywnych i fajnych sposobów na to, jak taki kalendarz przygotować. A ja oczywiście znowu <laughs> uciekam się bardziej do takiej sprytnej metody, czyli po prostu kupiłam e, taką, już rok temu kupiłam taką mm, planszę, takie płótno, w którym, tak jak widzicie, mamy ponumerowane dni, e, kieszonki. Do tych kieszonek właśnie będę wkładać karteczki. E, I jeżeli będzie, będą słodycze albo prezenty, to też na karteczce będzie napisane, gdzie trzeba szukać. Będzie jakaś tam zabawa w zimno, ciepło. I, i, i tak po prostu tym się będę posiłkować. Spacerujemy z Hanią, tak? I szukamy gałązek do naszego wieńca.
Więc nie ma tutaj Stefana, bo on śpi.
No właśnie. I mamy, mamy taki super spacer. Mamusia i córeczka, tak?
Mhm.
No właśnie.
Tylko ja.
A dlaczego ten wieniec będziemy robić?
Bo taki był dzisiaj zadanie.
No właśnie, a co to za zadania masz do wykonywania?
Takie mam literki, wtedy mogę, cyferki mogę tam odkrywać, co tam jest.
Cyferki. No właśnie, każdego dnia. I dzisiaj było trzeba zrobić wieniec, prawda? Na drzwi. No i właśnie musimy wykonać to zadanie.
Before the clock strikes and it's all too late.
Dzień dobry, chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj robimy wieńce. Mogę wam pokazać, jak chcecie, bo tutaj za mną wieniec. Właśnie nagrywam z mamą film, więc ja puściłam kamerę, żeby was zobaczyć.
We know the time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade. Before the clock strikes and it's all too late. Come on in, come on up, come on over. It's the friendliest time of year. Come on up, come on in, nothing better than to give the gift of cheer. So come on in, come on up, come on over. We'll be singing all them songs. So let us have a swinging Christmas, just like one, two, three.
No i mamy, co mamy dzisiaj? Środę. Środę. I Hania, co wylosowałaś w kalendarzu adwentowym?
Zresztą będziemy stroić dom.
No właśnie, no i zaczynamy dzisiaj strojenie, bo u nas trzeba robić wszystko na raty, <laughs> tak, bo jest tego dużo. No i właśnie z dzieciakami trudno, Stefan śpi, więc my możemy we dwójkę się zabrać do pracy, żeby sobie umilić czas, to co mama zrobiła przed chwilą. To co widzieliście już na naszym filmie takim wstępnym, na intro.
Kaha.
Tak, to znaczy nie mamy kakao, bo się mleko skończyło, więc wykorzystuję sobie taką tacę, którą już widzieliście i to jest taka taca pyszności świątecznych. <laughs> Są tutaj ciasteczka, jest tutaj marshmallow. Teraz ma Hania taką zimową herbatkę z cytrynką, z miodem, z imbirem. Lubi Hania taką, prawda? <laughs> A mama kawę.
Bardzo.
No i zabieramy się do roboty. Puścimy sobie jakieś ładne, ładną muzykę świąteczną. Mm. No i stroimy. Czas start, tak? W końcu. Hania już tyle pytała o to, każdego dnia pytała, kiedy w końcu będziemy stroić, prawda? No i nadszedł ten upragniony dzień. Coś tu jest, Hania. Ktoś tu coś dał. Patrz!
Jeden prezent już nalesioniony od kiedyś roku.
Od... Jak to powiedzieć, Haniu?
Od pierwszego roku.
Rok temu.
Rok temu
Mhm. Co to znalazłaś?
pokażę wam szminkę.
Hi.
Niebieska, tak jak Elsa.
<laughs> Wczoraj byłyśmy na spacerze z Hanią i uzbierałyśmy takie sosnowe igiełki, które zresztą dokładaliśmy do wieńca, który mi się strasznie nie podoba. <laughs> No nic, zobaczymy, czy go zostawimy, czy coś zrobimy innego. W każdym razie y, myślę, że takie naturalne sosny będą ładniejsze niż te sztuczne, które mam. Nie wiem. Zobaczymy, jak długo przetrwają. No i pewnie nie uwierzycie, ale mamy dzisiaj piątek, a ja cały czas nie skończyłam dekorować domu.
Jak to się dzieje? To jest niesamowite. Za każdym razem jak coś zaczynam, to później dzieją się jakieś rzeczy, które powodują, że nie mogę tego dokończyć. I to wszystko oczywiście w czasie się rozkłada i rozkłada, także ach, chyba tak to jest właśnie przy małych dzieciach i spodziewałam się tego, ale nie spodziewałam się, że aż tak długo to będzie trwało. Jest oczywiście kilka powodów, na przykład zabrakło nam gałązek i mojego męża dwa razy prosiłam, jak wychodził z domu, żeby je przyniósł i za każdym razem one nie docierały do domu. Miały przyjechać pomarańcze, zamiast nich przyjechały grejpfruty. <laughs> A pomarańcze potrzebne do suszenia i potem do ozdabiania właśnie. Także połowa rzeczy niewykonana. E, idę właśnie na dół, Stefanek śpi, Hania ogląda baję, e, musimy zjeść obiad i zabieram się za kończenie dekoracji. A później z Hanią dzisiaj mamy e, za zadanie napisać list do Mikołaja, więc dowiemy się, o czym tak naprawdę marzy na te święta. <laughs> Dzisiaj już rano mi powiedziała, że ale ja cały czas nie wiem, co chcę dostać od Mikołaja, także no, nie będzie tak łatwo. No i poprosiłam męża o przyniesienie mi ładnych gałązek i popatrzcie, co on przyniósł. I jak tu zrobić dekorację? <laughs> No po prostu tragedia, tragedia. I tak jest trzeci dzień z rzędu. Nie można dojść z tematem do końca. Ach, Boże, te gałązki chyba się do niczego nie nadają. No popatrzcie, jak to wygląda. No tragedia. Także mój mąż i Hania ubrali się i poszli <laughs> po gałązki, jeszcze raz po nowe gałązki. No, a ja w takim razie sprzątam igły. No i tak chodzę, przestawiam wszystko z miejsca na miejsce i chciałam Wam pokazać taką ciekawą rzecz. E, otóż mam taki wazonik i ja w nim trzymam czasami sztuczne, czasami tak naprawdę prawdziwe kwiaty i te prawdziwe się tutaj sprawdzają najlepiej, właśnie dlatego, że jest przezroczysty i widać dół. Dlatego takie sztuczne um, kwiatuszki, które, taki sztuczny bukiet, który mam, taki świąteczny, no nie do końca tutaj pasuje, bo, e, no bo tak jak widzicie, widać jego końcówkę i wygląda to bardzo źle. No i doszłam do wniosku, że no oczywiście trzeba to czymś zapełnić. Nie mam za bardzo czym. No i znalazłam dwie szyszki i te szyszki całkiem nieźle tu wyglądają. Myślę, że jeszcze pójdziemy do lasu następnym razem i weźmiemy ze sobą trochę więcej szyszek. Powkładamy je właśnie o do takiego wazonu. I teraz To już się prezentuje dużo lepiej. Jeżeli będzie tych szyszek trochę więcej, wystarczą dwie więcej, to będzie idealnie. Fajna?
Mhm.
I będziemy tutaj pisać list do Mikołaja, tak?
Mhm.
Czy ty już się zastanowiłaś, kochanie, co ty chcesz od tego świętego Mikołaja i co mu trzeba Trochę już wiem i trochę nie wiem.
Trochę już wiem. Mhm.
<laughs> No to jak za- zaczniemy pisać? Co, co musimy napisać?
Majteczki Elsy.
<laughs> Ale najpierw trzeba powiedzieć, do kogo piszemy, czyli trzeba powiedzieć kochany święty Mikołaju, tak?
Kochany święty Mikołaju, majteczki Elsy.
Czekaj, nie majteczki Elsy.
Byłam grzeczna.
Cały rok?
Cały rok.
No i trzeba powiedzieć, co ty takiego dobrego robiłaś. Czekaj, mama pisze.
Zawsze sprzątałam z mamą i pomagałam jej.
Zawsze.
Słuchałam mamy i taty.
Ciekawe, czy mama to potwierdzi. <laughs>
Słuchałam mamy i taty. Na braciszka byłam dobra.
Byłaś?
Mhm.
I go kochałaś mocno i mu y, dawałaś wszystkie zabawki i się dzieliłaś z nim i wszystko?
Mhm. Robiłam, robiłam.
Teraz powinnaś coś obiecać Mikołajowi. Byłam kochaną siostrzyczką i obiecuję, że zawsze będę kochać bardzo mocno mamusię, tatusia i braciszka.
Hmm. Mhm.
I wszystkich ludzi na całym świecie.
Mhm.
I usiądę tutaj.
Zawsze grzeczna.
Zawsze najlepszą córeczką
Najlepszą córeczką
na całym świecie.
na całym świecie i będę pomagać braciszku.
Czy możesz mi dać zabawki, tak?
Hmm?
<laughs> I teraz Hania musi narysować. Co ta Hania chce dostać?
Majteczki
<laughs> Dobrze, Elsa. No dobra, co jeszcze?
Elsa i będę.
Pamiętam, że chciałaś hula hop.
Mhm.
Czy nie?
Krze, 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 krze.
<laughs> I co jeszcze? Coś jeszcze?
O, jeszcze i Peppa, i Peppa Pig świąteczna piżama.
<laughs> W świątecznej piżamie. Ale jaja, no. No dobra, no to narysuj. Ciekawa jestem, czy ten Mikołaj znajdzie taką Pepę.
Pancerz.
Chcesz kolorowankę ze śmieciarą?
Tak. Nie, książeczkę o śmieciarzu robię.
Aha, książeczka.
I łuk. Będzie łuk.
Mhm.
Dostaniesz od Mikołaja.
O, widzisz?
U Hania rysuje?
Tak. Tutaj będzie papier.
Żeby Mikołaj ci przyniósł.
Rzecz to będzie. Ja wysyłam do świętego Mikołaja kartkę.
Zrobione? Piona. Jak widzicie, na zewnątrz u nas się za wiele nie zmieniło i chyba się nie zmieni więcej, bo no chyba więcej nie będziemy robić na zewnątrz dekoracji, bo choćby się chciało, to wszystkiego w jednym roku nie da się po prostu zrobić, nie da się wszystkiego kupić. Także e, chyba zostaniemy tylko na tym, że są światełka i te trzy wieńce, plus wieniec tutaj na drzwiach, który mi się strasznie nie podoba, <laughs> ale no trudno, w następnym roku zrobimy coś innego, coś ładniejszego. Mm. Będziemy kombinować, ale już w tym roku chyba nie zmieniamy, już za dużo tego wszystkiego.